Dzień dobry. Zapraszam dzisiaj na przegląd mojego zamówienia z katalogu Oriflame, z katalogu numer 6 2025. Ten katalog obowiązuje od 13 kwietnia do 3 maja. Przyszła do mnie taka nieduża paczka. Zamówienie jest na około 50 punktów, czyli tak po rabacie chyba około 200 zł. Ja mam rabat 23%. W momencie, gdy zapisujesz się do Oriflame, to ten rabat wynosi chyba 15% z tego, co się orientuję. Na dole udostępniam link, poprzez który można zapisać się do klubu Oriflame i korzystać z rabatów. No i tak wygląda moje zamówienie i będziemy, myślę, po kolei tutaj pokazywać, co w zamówieniu jest. Zacznijmy od tenderkerków. Nie będę otwierać, bo co prawda to jest dla mojej córki, ale no pewnie mogę to otworzyć, bo ona to chyba sobie zamówiła, tak mi się wydaje. Więc myślę, że spokojnie mogę to otworzyć. Myślę, że ona nic nie będzie miała przeciwko. Tak to wygląda. Tutaj chyba muszę o tak pomóc sobie. I są trzy tenderkerki. Jest arbuz, ten naturalny, i marakuja. O tak. Ładne są takie pudełeczka. Znaczy on nie był w jakiejś takiej rewelacyjnej cenie, ale że ona potrzebowała. Lubi bardzo te tenderkerki. Ona i jej chłopak, narzeczony już właściwie. To zamówienie było. Już pokazuję. Poczekajcie chwilę, muszę wziąć kartkę, na której strony wypisałam. I już jestem. Te balsamy są w katalogu i już mówię, że one są na 117 stronie. Zanim zacznę nagrywać film, to zawsze sobie wypiszę, co mam w tym zamówieniu. I tutaj są te balsamy. Zaskocz swoich bliskich wyjątkowo kolorowym pudełkiem Tender Care zawierającym trzy ekscytujące warianty balsamu. Arbuz, marakuja i naturalny. Tutaj jest napis ostatni raz w katalogu. No nie wiem, ja jakoś chyba w tym kolejnym też widziałam tak pudełko i nawet taniej, bo tutaj była cena 37,99. Odżywia suche usta, zmiękcza suchą skórę, wygładza brwi i pielęgnuje skórki. Świetny jest. Tutaj oni nawet piszą, że to jest już Taki, że to jest ikona. Ikona, 7 milionów sztuk w zeszłym roku sprzedaliśmy, piszą. Innymi słowy, każdej minuty na całym świecie sprzedajemy 15 balsamów Tender Care. Ja bardzo lubię też te Tender Care'ki i chętnie ich używam, ale pudełeczko jest śliczne. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że mi się bardzo podobają te opakowania Oriflame, są prześliczne. W prezencie też pięknie to wygląda. Teraz ładnie zapakuję z powrotem. Też ona to sobie, ale dlaczego miałaby nie otrzymać ładnego pudełeczka? Więc tak, to mam. Po kolei biorę wszystko, co tutaj jest. To zamówiłam sobie. To było w outlecie po 3 chyba 80, 3,80 za to zamówiłam. Na ten długi weekend majowy lecę do Turcji, więc potrzebuję sobie takich niewielkich kosmetyków, bo to jest maska. Ja jej co prawda nie miałam nigdy tego typu, takiej tropikalnej, ale ja myślę, że ja będę z niej zadowolona i że ona mi na 2-3 razy starczy i właśnie na wyjazd myślę, że ona mi się sprawdzi, bo potrzebuję na wyjazd. 5 minut. Należy ją potrzymać i potem spłukać, więc chyba powinnam być jej z niej zadowolona. Dajcie znać, czy ona się u Was sprawdziła, bo ja jej chyba nigdy nie miałam, nie przypominam sobie. Korzystałam z różnych tych masek, bananową bardzo lubię. Bardzo lubię tę maskę taką z awokado, ale takiej nie miałam. Więc to taki oczywiście no, taki eksperyment, zobaczymy. Oprócz tego mam 3 w 1 żel do mycia ciała, włosów i twarzy, męski z aktywnym węglem. I ten żel jest w katalogu na stronie 65. To już nie jest eksperyment. Ten żel już mój mąż miał, korzystał i był zadowolony. No dosyć tak, no cena taka sobie, 250 ml. To jest z aktywnym węglem. I on kiedyś był zadowolony, więc wzięłam. Zobaczymy. Można taniej kupić niektóre żele, ale to jest od razu i szampon, więc cena jest, myślę, że w porządku. Ja gdzieś tak 13 zł zapłaciłam. Jak tak zauważyliście, to cena katalogowa około 17. I oprócz tego mam Jeszcze taki ten tenderkerek mandarynkowy dodatkowo. To też mojej córce. Ostatnio właśnie te tenderkerki jej się skończyły. Ona często wyjeżdża za granicę, więc ze sobą je bierze też, więc potrzebuje. I kupiłam sobie z kolei taką kredkę niebiesko-granatową, która też już nie jest eksperymentem. Ja ją bardzo, bardzo lubię. Bardzo. O tak, tu jest granat i na dół taki błękitny. Ja jestem blondynką, niebieskie oczy i pięknie mi się sprawdza ta kredka. Ja ją bardzo lubię i czekałam na tę kredkę. Nawet myślałam sobie, czy nie zapasu nie zrobić, ale ja bardzo długo korzystam z takiej kredki. Myślę, że rok prawie spokojnie, no bo wiadomo, że codziennie nie maluję sobie oczu taką kredką, więc stwierdziłam, że to bez sensu trzymać zapas i staram się w ogóle nie robić zapasów. I ta kredka z kolei jest na stronie 62, 9,99, więc ja około 7 zł zapłaciłam, 41 369. Pozostałe nie bardzo mi się sprawdziły, jakąś tam jeszcze miałam, ale nie. Ta właśnie niebieska najlepiej mi się sprawdziła. No i tak, jeszcze mam perfumy mam. Essenza Supreme. Nie będę otwierać, chociaż buteleczka jest przepiękna, bo już koleżanka mi otwierała, pokazywała. Ja sobie nie zdecydowałam się kupić tych perfum, ale zapach jest przecudny. Z prostej przyczyny nie zdecydowałam się, ponieważ mam tyle zapachów różnych, że chcę wykorzystać te zapachy, które mam, te zapasy, żeby nie tworzyć za dużo tych różnego rodzaju, tej kolekcji. Więc ja sobie nie zamówiłam i ten zapach Essenzy jest na stronie 7. Bardzo zmysłowy, ładny, trwały zapach. Mamy tutaj ananas, białe kwiaty i olibanum, 12-godzinna trwałość i flakon ozdobiony detalami z 24-karatowego złota. Butelka przecudna. Kreacja łącząca śmiały, niezwykle bogaty akord białych kwiatów i kipiącego zmysłowością olibanum. Perfumy Giordani Gold Essenza Supreme emanują przepychem i pieszczą zmysły. Ona korzystała wcześniej z tej esencji klasycznej, która już jej się skończyła. Kalabryjska bergamotka, kwiat pomarańczy i toskańskie drewno. Zachwycona jest tym zapachem, ale teraz dla odmiany zdecydowała się na ten drugi zapach. I mam jeszcze tak.
Kupiłam też sobie Milk Honey, taki krem do rąk. Ten krem w takiej starej wersji bardzo lubiłam, więc myślę, że to będzie podobny zapach, podobny skład. Nie będę otwierać, bo na razie kończę inne potwierane kremy, więc chcę, żeby nie chcę niepotrzebnie nie otwierać na razie. I ten kremik był w cenie 9,99, czyli ja 7 z kawałeczkiem za niego zapłaciłam. Mleko i miód pełne korzystnych dla skóry składników odżywczych. Nawilżają, odżywiają, nadając ciału zachwycającą miękkość, gładkość i promienność. Może będzie lepiej się wchłaniał niż tamten, bo tamten właściwie zastosowałam tylko na noc. On dosyć ciężko się wchłania. I oprócz tego kupiłam na wyprzedaży, tak chyba zaryzykowałam, taką pomadkę. Zobaczcie. Opakowanie przepiękne. To w outlecie jeszcze chyba jest. I to ta pomadka była w cenie chyba około 9 zł. Jak lubicie taki ciemny brąz czekoladowy, to ona jeszcze jest dostępna. Ja akurat miałam ochotę na taki brąz. Bardzo modny kolor zresztą w tym sezonie. Więc zobaczymy, czy będę z niego zadowolona. Bo tak to ta pomadka chyba 45 zł kosztuje. Zobaczmy jeszcze, do kiedy ona jest ważna. Do września 2025 roku. Więc coś takiego. Jak lubicie taki kolor, to polecam. I błyszczyki dwa mam. Jeden wanilia, drugi chyba marakuja. Te błyszczyki w katalogu, one właściwie tylko smakiem się różnią, bo tak to one są takie przezroczyste. I te błyszczyki są na stronie 61, to nie jest jakaś nowość. 61. Oto. Czyli mam tu wanilię 69591 i mango, nie marakuję, przepraszam, to było mango 46589. Coś takiego. Oprócz tego mam kredkę. Kredkę mam też chyba w takiej, nie wiem, jakiejś wyprzedaży. Nie wiem, gdzie ja to kupiłam. To jest taka szczoteczka.
No i tutaj kredka taka wykręcana, ale nie będę otwierać, bo na razie odkryłam w zapasie kredkę Giordani Gold. No bardzo byłam zdziwiona i przepiękna jest do temperowania, ale też z tą końcówką. I bardzo jestem zadowolona. Pewnie tej bym nie wzięła, gdybym odkryła, że jeszcze tamto mam. Gdzieś w pudełku sobie znalazłam, więc na razie tej nie będę odkręcać. Gdzieś tam na zapas sobie ją schowam. I wtedy powiem Wam, czy mi się sprawdziła, czy nie. To jakiś mam... A, i słuchajcie, za 10 zł, czy tak około 13, takie kolczyki sobie zamówiłam, tylko... Bo ja miałam takie kolczyki, ale w prezencie komuś chyba oddałam. Ale już widzę, że one chyba były otwierane. Zobaczymy, czy one... Jak to wygląda. Już pokazuję. Prześliczne są, prawda? Tak zamykane. Bardzo ładne. I one 13 zł kosztowały, więc ze względu chyba na tę cenę taką śmieszną. I one chyba są jeszcze w outlecie. To takie coś sobie kupiłam do noszenia dla siebie, bo potrzebowałam takich właśnie kolczyków małych. I tu jakiś chyba będzie nowy zapach. Irys Queen, tak mi się wydaje, że to jakiś nowy chyba będzie zapach. Ja nie lubię sprawdzać w tym. No, może i ładne. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy w tym nowym katalogu, czy on rzeczywiście jest, bo mam jeszcze... Aha, jeszcze coś tu mam. A co to? A, jeszcze kredkę sobie wzięłam kredkę do ust też. To może pokażę. Obrysowywania ust. Teraz patrzyłam, dużo dziewczyn młodych tak robi, więc chyba też spróbuję. A, taką brązową wzięłam, może trochę za ciemna. No, zobaczymy, spróbujemy. I 10 zł chyba zapłaciłam za tą kredkę i mam kolejny katalog, katalog siódmy. Odsuniemy troszeczkę i zobaczymy, co w tym katalogu siódmym jest. Twój nastrój, Twój zapach. Poczuj piękno Paryża. Wygraj ekskluzywną wycieczkę do Paryża. I co to za szczegóły na następnej stronie?
Wyjazd do Paryża dla dwojga o wartości 25 tysięcy, 3 noce w hotelu, spa w centrum Paryża, voucher na zakupy luksusowej galerii handlowej. Co tydzień do wygrania 7000 zł. Zrób jednorazowe zakupy za minimum 50 zł w katalogu 7 lub 8 i weź udział w loterii. W dniach od 4 do 14, od 4 maja do 14 czerwca zgłoś swój udział. Loteria tylko dla członków klubu Oriflame. Regulamin loterii dostępny na tutaj stronę Oriflame. Przy każdym zgłoszeniu zakręć kołem Oriflame, a dodatkowe bonusy to codziennie do wygrania 3 razy perfum Love Potion Sherry o wartości 120 zł każda, 6 razy Blik o wartości 50 zł każdy, jeden raz dodatkowy los w walce o nagrodę główną i jeden raz szansa ponownego zakręcenia kołem. Coś takiego. Taka ciekawostka. No i Infinita 64,99. Jak możemy przejrzeć właśnie ten zapach, który bierze udział w loterii. Bardzo ładny, bardzo polecam Wam ten zapach. Ja już o nim nieraz mówiłam. Tutaj mamy wodę perfumowaną Possess Absolute. 79,99. Lucia 54,99. No dużo tych zapachów wiosennych takich, perfumy znowu. Zobaczcie o tych perfumach. Uważam, że duet kadzidła i białych kwiatów kreuje aurę tajemniczości, wyrafinowania, ponadczasowej elegancji. Natalie Lorson, mistrzyni perfumiarstwa. Taką opinię o tych właśnie perfumach wydała. Białe kwiatowe wakacje staje się egzotyczną i tajemniczą i zmysłową przygodą dzięki ciepłemu olibanum oraz pikantnym nutom czarnego pieprzu i koszącego drewna kaszmirowego. No przepiękny jest ten zapach faktycznie. Tutaj Essenza, lakier, zegarek 89,99. Tak. Nowość, seria limitowana. To, co było w poprzednim katalogu, ja się nie skusiłam. To jest bardzo fajny podkład, 39,99. Pomadki. To jest to opakowanie, pokazywałam Wam kiedyś, że kupiłam pomadkę z tej serii. To jest właśnie ta pomadka. No i tak nawet trwała, ale rewelacji nie ma, tak powiem.
Stwórz zestaw dla swojej mamy. Pędzelek do ust, wybrana pomadka 34,99. Tak przekartkujemy. Chyba nic tu takiego nie ma wartego uwagi, aż tak, żeby się zatrzymać. O te cienie plus kredkę do oczu mam ochotę, ale na razie się wstrzymuję. No jakoś tak specjalnie to chyba tutaj nic nie widzę takiego godnego uwagi. Jak coś będzie, to się zatrzymamy. Te lakiery całkiem fajnie się sprawdzają. Ja właśnie mam teraz paznokcie pomalowane tym lakierem. Ten chyba 38991 i są fajne, dobrze się sprawdzają. O i zobaczcie, miało być ostatni raz w katalogu. Zestaw ten Care naturalny marakuja plus zielone jabłko 29,99, jeśli wydasz 69 zł na produkty z tego katalogu, więc tak chyba nie w porządku, tam piszę ostatni raz w katalogu, a tutaj jeszcze umieszczają i to w takiej niższej cenie. No i jakoś tak nowości za wiele to ja tu nie widzę. Chyba nie ma jakichś takich rzeczy, na których dłużej by warto było się zatrzymać. Silnie nawilżająca mgiełka Novage Proceuticals. Bardzo polecam, 39,99. Ja teraz używam i bardzo dobrze mi się sprawdza. Kapsułki z witaminą C. Ten krem kiedyś miałam bardzo dobrze, ultralekki, ochronny krem na dzień. Novage. Też ten krem i Wellosophy i serum bardzo, bardzo polecam. Tutaj tak przykartkujemy. Omega 3 69,99. Zestaw Divine 89,99. To czy to jest ten zapach, ten iris? Chyba to jest to. Tak, to jest ten zapach. On był już w poprzednim katalogu. To jest tak, marmolada, paczula i Divine Iris, czyli irys. No, taki nawet przyjemny, ale jakoś tak oryginalny nie. Więc ja taki bardziej nie będę zainteresowana tym zapachem. Miss Giordani, mój ulubiony, ale na razie robię od niego przerwę. Kla też lubię. Magnetista miałam perfumetkę, bardzo, bardzo ładny zapach, ale na razie nie zakupię.
Zużyję to, co mam. Tu męskie zapachy. Ten zapach mój mąż używa. Bardzo sobie chwali. Bardzo wysoka koncentracja zapachu. Czarny kardamon, czerwona guarana i bursztyn. Piękny zapach. Polecam. No Milk Honey. Essenza też fajne. Tutaj chyba outlet. Mydełka. Nie, to jeszcze chyba nie outlet. Ta maska Eleo w jakiej cenie? 37,99, więc były tańsze. Oto właśnie Love Nature 6,49, to te miałam właśnie maski do włosów. No i co? Tyle. Nic tu takiego, jakoś mało nowości. Bardzo mało nowości. O, zobaczcie te kolczyki, które Wam pokazywałam. Są nawet 29,99. To teraz są za chyba 13 zł. Widzieliście. No i żele. Żele są w cenie 9,99. Jeśli wydasz, jeśli na dwa się zdecydujesz, jeśli jeden, to 12,99. Tutaj już wakacyjne, do opalania, dezodoranty, kremy, o jakaś nowość, krem, ochronny krem do rąk i paznokci z marakują. Taka nowość. Letnia rada, nakładaj krem po myciu rąk, spędzeniu czasu na świeżym powietrzu lub pływaniu i skoncentruj się na grzbietach dłoni. Są najbardziej podatne na uszkodzenia słoneczne. Tutaj jeszcze takie kremy. I jakieś tu nowości, czyli serum zmiękczające na modzele. Ono było w innym opakowaniu. Potem jest intensywna maska, też w innym opakowaniu była. Ale chyba skład jest ten sam. 22,99. Jakieś skarpetki żelowe się pojawiają. I jeszcze tutaj mamy krem wygładzający na pękające pięty. On był też trochę w innym opakowaniu, mam w innym opakowaniu. No i mamy tutaj 17,99. Wodoodporny tusz do rzęs The One i niewodoodporny, czyli takie coś. No i tyle, co Wam dzisiaj przygotowałam. Jeśli filmik się spodobał, zostaw łapkę w górę. O, takie kolczyki ładne. One są w tym katalogu, czy nie? Czy ja je przeoczyłam? Jak przeoczyłam? Chyba przeoczyłam. Nie, chyba nie. Chyba nie ma. A ładne. Ładne.
No dobrze, to tyle, co Wam przygotowałam. Jeśli filmik się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału. I do następnego razu. Cześć!